Smakosz to jedna z najbardziej ikonicznych i przerażających postaci w świecie horrorów, która zadebiutowała w filmie o tym samym tytule z dwa tysiące pierwszego roku. W dzisiejszym materiale opowiem wam o potencjale bojowym tego niezwykle groźnego pradawnego łowcy, który w mojej ocenie jest jednym z najbardziej przerażających i tajemniczych antagonistów. Z góry dziękuję Ci za każdą łapkę i suba, bo dzięki temu Smakosz nie obudzi się w tym roku. Smakosz to starożytna, demoniczna istota, która budzi się co dwadzieścia trzy lata na dwadzieścia trzy dni, aby polować na ludzi i zdobywać ich organy, które wykorzystuje do regeneracji swojego ciała. Jako pradawne ucieleśnienie zła, bestia ta dysponuje nadludzką siłą fizyczną, pozwalającą mu z łatwością unosić ciężkie przedmioty, rozbijać drzwi czy wyrywać ludzkie kończyny. W filmach zdołał on podnieść między innymi przód autobusu, który ważył kilka ton. Jego ciało jest niezwykle wytrzymałe, odporne na postrzały i inne formy ataków, które powstrzymałyby zwykłego człowieka. Nawet w obliczu poważnych obrażeń potrafi szybko się regenerować, konsumując organy swoich celów. To czyni go niemal nieśmiertelnym, o ile ma dostęp do odpowiednich części zamiennych. Jedną z jego unikalnych zdolności jest umiejętność latania dzięki wielkim, nietoperzopodobnym skrzydłom. Skrzydła te pozwalają mu przemieszczać się na duże odległości, co ułatwia mu polowanie i unikanie zagrożeń. Jego zmysły, zwłaszcza węch, są niezwykle wyostrzone, co umożliwia mu wykrywanie zapachów swoich celów z dużej odległości, a także wyczuwanie ich strachu. Smakosz jest również niezwykle inteligentny i sprytny, co pozwala mu zastawiać pułapki na swoje cele i wykorzystywać otoczenie na swoją korzyść. Jako broń często używa różnorodnych ostrzy, w tym swojego ulubionego wielkiego topora. Potrafi też precyzyjnie rzucać shurikenami wykonanymi z kości, eliminując cele z dystansu. Ze względu na długowieczność, Smakosz przez wieki doskonalił swoje umiejętności, co sprawia, że z każdym kolejnym przebudzeniem staje się coraz bardziej niebezpieczny. W przeciwieństwie do wielu innych potworów, nie tylko żywi się mięsem celów, ale także czerpie satysfakcję i energię ze strachu, który wywołuje w swoich ofiarach. Strach zdaje się dodatkowo wzmacniać jego siłę i determinację, co czyni go jednym z najbardziej przerażających antagonistów w świecie horroru. Podsumowując, demon ten to istota o niezwykłym potencjale bojowym, która łączy nadludzką siłę, zdolności regeneracyjne, umiejętność latania oraz szeroki arsenał broni, z wysoką inteligencją i sprytem, przez co jest niemal niemożliwy do pokonania. Gdy stworzenie to jest w trakcie cyklu żerowania, najlepiej nie okazywać strachu, gdyż wyczuwa on to skrajne uczucie wśród swoich celów i ten, który najbardziej się go boi, staje się główną zdobyczą podczas jego polowania. Hasłem dzisiejszego materiału jest nie lękam się smakosza. Tymczasem do usłyszenia, cześć!